Bardzo lubimy robić coś razem, wspólnie, całą rodzinką, albo we dwie, albo całą rodzinką. <laughs> I pomysł nam się bardzo spodobał.
Bardzo fajne, ja bardzo lubię takie rzeczy robić. W domu choinkę dekoruję własnoręcznymi właśnie bombkami.
Chciałam spędzić z dzieckiem miły czas. Weronika dopiero ma 2,5 roczku, ale tutaj już pięknie stworzyła nam, ozdobiła bombeczkę. Także jest to takie spędzenie czasu z dzieckiem, jak również nawiązanie nowych znajomości.
Można się bawić, można Mikołaja oglądać, zrobić zdjęcia z Mikołajem, dostawać prezenty.
Myślę, że to jest nawet fajne. No w sumie fajną pracę się wtedy wykonuje, współpraca jest.
Tak.
Lubisz malować? A dużo malujemy w domu?
Tak.
Tak jak syn powiedział, pewnie, że wygramy. Zwycięstwo jest nasze.
Cukiernia T.Deker razem z redakcją Info Elbląg postanowiła razem wspólnie zorganizować rodzinne malowanie bombek. Uważamy, że jest to fajna forma spędzania czasu i cieszymy się, że spotkała się z tak fajnym zainteresowaniem.
Na początku konkurencja była spora, bo w sumie 10 bombek brało udział. No, walczyliśmy do końca, mobilizowaliśmy wszystkich znajomych, rodzinę.
Rozsyłaliśmy, żeby znajomi i rodzina głosowali. No i jeszcze Krystian jako tancerz powiedział u siebie w grupie, także trenerzy też powiedzieli, że głosowali, żeby wszyscy głosowali, tancerze na niego. Myślę, że też pomogli bardzo dużo.
Była to zacięta walka, nie ukrywam. Jedna pani nas tam goniła, ale no <laughs> daliśmy radę. Musiałam właśnie udostępnić post. Moi znajomi też udostępniali. Rozsyłałam prośby o głosy. <laughs> Jest to chyba najlepsza forma wygranej, jaka może być. Lubimy słodkości, także jesteśmy bardzo zadowoleni i podzielimy się ze znajomymi, szczególnie z tymi, którzy nam najbardziej pomogli.
Wesołych świąt, wszystkiego najlepszego życzy Mikołaj!